Witam w kolejnym filmie i w tym filmie pokażę Ci, ile udało mi się zarobić w miesiącu jednym grudzień, który był najlepszy sprzedażowo dla mnie, ile zapłaciłem podatku i też powiem Ci dokładnie, jakim systemem działałem, aby to właśnie osiągnąć, tak naprawdę nie inwestując ani złotówki i sprzedając własnego magazynu. Także przejdźmy do filmu. I tutaj widzisz, ile podatku zapłaciłem, 9000 PIT 5 i podatek VAT 8900 zł. No i składka zdrowotna przyszła dopiero mi w lutym, nie wiem właśnie dlaczego, ale pytałem księgowej, powiedziała, że to jest za właśnie miesiąc grudzień 3850. Ja samą składkę zdrowotną płacę, czyli od tego należy odjąć tam 400 zł bodajże, czyli kolejne 3000 mi dochodzi i wychodzi łącznie około 22 tysięcy podatku za sam miesiąc grudzień. Także bardzo potężny podatek za sam jeden miesiąc, jeszcze takiego nie płaciłem, zwykle płacę około 10 tysięcy, czasem do 15 tysięcy maksymalnie dochodziło, ale nigdy aż tak ogromnej kwoty. I tak, jest to właśnie nowy model biznesowy wymyślony właśnie przeze mnie, oparty na moim doświadczeniu. I mamy tak, klient u nas zakupuje jakiś dany towar, mamy na przykład wysyłkę 2 lub 3 dni i po prostu wtedy zamawiamy w hurtowni na przykład do godziny 10 i następnego dnia mamy już towar u siebie i tego następnego dnia na przykład kurier przywodzi nam paletę o godzinie 10 i po prostu zaczynamy pakowanie paczek i dostajemy oczywiście jakiś termin, na przykład 7 dni za fakturę. Bierzemy na przykład zakupy na 4000, jakieś zabawki załóżmy, i po prostu w te 7 dni na przykład możemy je wszystkie wysprzedać lub po prostu zamawiamy tyle, ile w poprzednim dniu klienci nam po prostu zakupy zrobili na naszym koncie Allegro. Także tak to fajnie wygląda. Nie musimy tak naprawdę ani złotówki inwestować w towar, po prostu klient nam płaci z góry za ten towar, my zamawiamy od razu w hurtowni, towar przychodzi do nas na magazyn, czy też garaż, czy do domu i pakujemy u siebie i wysyłamy ten towar już następnego dnia. I możemy oczywiście tego towaru więcej nakupić, jeśli oczywiście mamy pewność, że ten towar pójdzie, a u mnie idzie prawie zawsze, rzadko kiedy coś zostaje, ponieważ samymi hitami się zajmuję, same hity sprzedaję, a jak wiadomo hity idą w bardzo potężnych ilościach, nie sprzedaję jakichś rzeczy, które po prostu się sprzedają na przykład 10 sztuk miesięcznie na jednej ofercie, tylko po prostu o wiele większe ilości. I tutaj przeszedłem już na Allegro, pokażę Ci taki pierwszy główny sposób, którym się kierowałem, aby osiągnąć takie właśnie wyniki. I tutaj mamy takie oferty jak 74 zł klocki, 75 elementów, jeden katalog 73,90, 40 osób kupiło drugi katalog i tak dalej, i tak dalej. Mamy kilka różnych katalogów, a tak naprawdę ten produkt jest ten sam, być może różni się marką, ale nie miałem z tym problemu akurat, że po prostu klienci, chodziło im głównie o to, żeby otrzymać ten produkt, a marka tak naprawdę to ten sam Chińczyk robi, była dla nich bez zmian i na szczęście nie dostałem żadnego za to negatywa. Także pierwszym sposobem było podłączanie się pod różne katalogi jednej oferty, czyli miałem jedną ofertę tak naprawdę, a 5 aukcji zrobionych i podłączałem się pod różne katalogi, dzięki czemu osiągałem bardzo fajne wyniki. Miałem takich ofert zabawkowych około 10 i właśnie na tych 10 ofertach wygenerowałem obrót na poziomie 100 tysięcy, tam z kawałkiem małym, reszta to były narzędzia, bo narzędzia głównie sprzedaję, ale na narzędziach się nie skupiałem, bo wiedziałem, że zabawki idą w tym listopadzie i grudniu i w grudniu właśnie taki bardzo fajny wynik wykręciłem. Bardzo mały obrót, jeśli chodzi o zabawki, tam 100 tysięcy z kawałkiem małym, ale bardzo ogromne narzuty. Te klocki na przykład 73 zł sprzedawałem, a później już 2-3 tygodnie pod koniec, właśnie w grudniu, jak już wiedziałem, że święta są bardzo blisko, po 119 zł nawet potrafiłem sprzedawać, dawałem oczywiście już potem watsy, żeby być na samej, samej górze, a właśnie klienci się spieszyli i widzieli u mnie szybko dostawę, dzięki czemu mogłem właśnie szybko wysłać i już nie patrzyli po prostu na cenę. Wiedziałem, że konkurencja ma tego towaru coraz mniej, też już trochę się podnosiła, także też bardzo fajna opcja była. I miałem właśnie, tak jak mówię, około 10 ofert i właśnie w ten sposób sobie działałem. Zwykle nie promowałem tych ofert, dopiero właśnie jak już było bardzo blisko świąt, zacząłem sobie te oferty wszystkie sponsorować, po prostu nie wyróżniać. Jeśli chciałbyś otrzymać na tacy całą moją wiedzę, jak krok po kroku właśnie robić takie wyniki, jak ja robię i zarabiać właśnie w ten sposób, bez inwestycji w towar, tylko po prostu klient u Ciebie zapłaci za towar, Ty do siebie zamawiasz i wysyłasz od siebie z magazynu, czy też w dropshippingu, to wszystkiego dowiesz się w kursie sprzedaży na Allegro, moim autorskim. Otrzymasz dostęp po zakupie do platformy kursowej, z której możesz korzystać dożywotnio, bardzo wygodny sposób. Na stronie kursymaster.pl możesz zakupić lub linki będą w opisie pod każdym filmem. Kolejnym takim bardzo fajnym sposobem, z którego korzystałem właśnie w okresie świątecznym, było na przykład zakup takiego towaru jak na przykład ten pingwin na lodzie. Oczywiście inny sprzedawałem, już nie powiem, który to był dokładnie. I tutaj miałem na przykład w zakupie po 20 zł takiego sobie pingwina załóżmy i sprzedawałem go po 45 zł, miałem szybko wysyłkę oczywiście i dałem potem już pod koniec watsy i szły naprawdę w setkach ilości te właśnie produkty za 45 zł, bo klient wolał po prostu sobie zapłacić 45 zł, szybko wysyłkę mieć i dzięki czemu ewentualnie mógł sobie zwrócić, a tutaj musiał coś dobierać, tracić czas niepotrzebnie, dlatego też bardzo fajnym sposobem, bardzo fajny narzut miałem, danie do 45 zł, a co za tym idzie, zakup w Smarcie mógł wtedy być właśnie sfinalizowany. Przejdźmy teraz do podsumowania filmu, ile zarobiłem w grudniu na Allegro bez inwestycji w towar, czyli po prostu klient mi płacił i za te pieniądze zamawiałem towar do siebie i u siebie pakowałem, także bardzo fajny, innowacyjny sposób. I cały czas tym sposobem działam. I po wszystkich kosztach, czyli po podatku, po kosztach księgowości, kosztach pakowania, kosztach na przykład paliwa, paliwa mam też koszty, opony też sobie zakupiłem i tych innych wszystkich dodatkowych kosztach, prowizji jeszcze, żeby nie było domówień, czyli tej prowizji na Allegro ponad 30 tysięcy też zapłaciłem i oczywiście po kosztach podatków. Wyszło mi 35 tysięcy netto na rękę, już tyle zarobiłem, ale też to nie jest taki dokładny wynik, bo oczywiście na kilka tysięcy, bodajże 6700 ostatnią fakturę w grudniu pod koniec sobie specjalnie zakupiłem, żeby tego podatku było jak najmniej, ale oczywiście wyszło i tak <laughs> bardzo dużo do zapłaty tego podatku, bo aż 22 tysiące prawie złotych. Także to by było na tyle. Jeśli materiał się podobał, zachęcam do łapek w górę i subskrypcji. Cześć.